Mogę chyba rozpoczynać, tak? Nie ma uwag? Otwieram dwudziestą drugą sesję Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Proszę o sprawdzenie kworum, które przed chwilą e, zrobiliśmy. Proszę o pokazanie mi, ile jest radnych podczas dzisiejszej sesji. Na dwudziestu trzech radnych jest obecnie dziewiętnastu radnych, e, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Zgodnie z kalendarzem czynności dotyczącym referendum lokalnego Rada Miasta w Piotrkowie w terminie do dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku powołuje Miejską Komisję do Spraw Referendum. W związku z czym przechodzimy do punktu kolejnego, drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji do Spraw Referendum w Piotrkowie Trybunalskim. Szanowni Państwo, uchwałę Państwo otrzymaliście zgodnie z ustawą o referendach lokalnych. Komisja do, komisja, e, do spraw referendum w Piotrkowie Trybunalskim powinna liczyć od sześciu do szesnastu osób. Podjąłem taką decyzję i taką też Państwu rekomenduję. Oczywiście to Państwo decydujecie, aby ta komisja składała się z sześciu osób. Chodzi o kwestię minimalizacji kosztów związanych z um, przeprowadzeniem referendum w Piotrkowie.
Ostatniej sesji prosiłem o to, aby sprawa została wyjaśniona również przez pana mecenasa, że nie możemy brać udziału w pracach komisji, ponieważ Rada Miasta wspólnie z panem przewodniczącym, z panem prezydentem, jak również przy pomocy pana mecenasa zarzucała nam, że my wspólnie z panem Andrzejem Piekarskim powinniśmy zasiadać w komisji, która rozpatruje wniosek referendalny. Wtedy ja mówiłem, że nie możemy uczestniczyć w tej komisji, bo kłania się logika prawa. Teraz się to potwierdziło, to, że nie możemy uczestniczyć, ale prosiłbym o sprostowanie, bo niektórzy radni nagrywali filmiki, oczerniali nas w mediach społecznościowych, że powinniśmy brać tu udział, wspólnie również z panem przewodniczącym. Więc prosiłbym o kilka słów wyjaśnienia i nawet może być może przeprosiny, jeżeli ktoś ma oczywiście kulturę nas przeprosić za to, co oczerniał nas w mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo.
Chciałbym zapytać, panie przewodniczący, w jakich standardach demokracji mieści się to, co się na ostatniej sesji odbyło? Chodzi mi o niedopuszczenie zaakceptowanej przez pana listy mówców ze strony społecznej, bo to stwarza wrażenie farsy, to stwarza wrażenie pozorów demokracji. Aż się taki ciśnie, że tak powiem, eponim. Jeśli ktoś wie, co to znaczy, to zrozumie. To nie demokracja, tylko staszkokracja. Dziękuję.
Bez komentarza, panie radny, stosuję regulamin Rady Miasta, zgodnie z regulaminem podejmuję decyzję. Kolejną osobą ad vocem chciał zabrać głos pan Łukasz Janik.
Panie Przewodniczący, no, zgodzę się z moim przedmówcą, z panem radnym Winiarskim, ponieważ do rzeczy jak najbardziej, panie Przewodniczący, właśnie do rzeczy poprosiłbym o odpowiedź na moje pytanie i proszę o wyjaśnienie sytuacji, dlaczego nie mogliśmy zasiadać w jednej tej komisji.
Ale bardzo proszę do rzeczy, do uchwały.
Miałem rację, oczywiście rozumiem, że panowie nas i pani nas tutaj nie przeprosicie za to oczernianie nas w mediach społecznościowych i w ogóle wkładanie głupot na ten temat, że powinniśmy zasiadać, że musimy zasiadać i tak dalej, że możemy. Kiedy mówiłem, że nie może, nie ma takiej możliwości, żebyśmy zasiadali, to jednak nie było sprostowania i prosiłbym teraz, żeby padło sprostowanie, wyjaśnienie dla mieszkańców, dlaczego w takiej komisji nie mogliśmy brać udziału, bo to jest bardzo ważne, żeby mieszkańcy też wiedzieli, a nie ten przekaz oczerniający te dwie osoby, dwóch radnych, którzy są w grupie referendalnej, który był stosowany przez Urząd Miasta Piotrkowa Trybunalskiego, wspólnie oczywiście z panem prezydentem Wielińskim, jak również przewodniczącym Rady Mariuszem Staszkiem.
Dziękuję. Ad vocem pan radny Przemysław Winiarski.
Pewnie pan przewodniczący ma rację, że w momencie, kiedy padł wniosek formalny, już pomijam całe tło tego wniosku formalnego, bo to wszystko, szczerze mówiąc, nosiło wrażenie gry ukartowanej. No ale na to nie mam dowodów. Natomiast wrażenie zostaje, nie tylko moje. Natomiast, panie przewodniczący, cóż szkodziło dopuścić do wypowiedzi strony społecznej zaakceptowanej przez pana i ogłoszonej listy mówców po głosowaniu? Przecież to chodzi o to, że głosowanie miało się odbyć po tym no, wniosku formalnym o zamknięcie dyskusji. Ale cóż stało na przeszkodzie, żeby tych ludzi wysłuchać po głosowaniu? I tego pan nie wyjaśnił i tego pan w oparciu o regulamin myślę, że nie jest w stanie wyjaśnić. I bardzo pana proszę, żeby pan nie zbywał tego lekceważącym, że zostawi pan bez komentarza to, co tutaj sobie radny Winiarski roi, tylko niech pan skomentuje i niech pan odpowie, jakie były podstawy pana decyzji. Dziękuję.
Innego pan w ogóle pyta całkowicie sesji.
Ale o co pytam? Proszę mi powiedzieć, o co pytam.
Pyta pan czegoś innego. Nie będę wchodził, ale szanowny panie, nie będę wchodził z panem w dyskusję.
Czegoś innego, znaczy co innego. Proszę o wyjaśnienie mieszkańcom.
Jesteśmy w punkcie dotyczącym podjęcia uchwały w sprawie powołania miejskiej.
Zadałem jako radny pytanie i do tego mam prawo zadać pytanie.
Może pan napisać na to interpelację, złożyć skargę na mnie. Ma pan bardzo wiele W związku z czym...
Panie Przewodniczący, ja nie lecę z każdą sprawą na prokuraturę, tak jak pan leci razem wspólnie z panem prezydentem. Bo mamy honor.
Ale znowu pan kłamie. Niech pan powie mi, w którym momencie...
A pan co chwila leci na policję i zgłasza pan, również z panem prezydentem.
Dobrze, ale dobrze, dobrze. Nie, nie. Szanowni Państwo, bo pan mnie próbuje wprowadzić w pewną polemikę.
Co to jest, jakie to jest ignorowanie ra- Wysokiej Rady przez przewodniczącego?
Dobrze. E...
No, szanowni państwo, no.
Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania. W związku z tym, że ja pytam, przechodzimy do głosowania.
Trochę szacunku powinien być do radnych.
Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę bardzo, wciska przycisk zielony.